Czy ofiara potrzebuje współczucia czy pomocy? Ochrony. Jeśli ktoś potrzebuje tylko współczucia, to też jest ważne. Ale jakby życie tej osoby się nie zmienia. Dalej może być ofiarą krzywdzoną przez jakiegoś niebezpiecznego pasożyta. Ale dostałem taki komentarz. Czemu ja staję w obronie ludzi agresywnych, przemocowców, czyli toksyków? Kobieta pisze, ponieważ była skrzywdzona, czyli jest w tej roli ofiary i zastanawia się, dlaczego ja jej nie bronię, tylko bronię tej drugiej strony. Posłuchajcie, ja zawsze bronię osoby, która jest krzywdzona. Zawsze. To instynkt mój jest. <laughs> Nie wiem czemu. I potępiam jakąkolwiek formę agresji. Jeśli ta kobieta skrzywdzona przez męża publicznie go wyzywa, krytykuje, jeśli ja widzę atak, to ja jestem przeciwko temu. Rozumiecie, że to jest to samo symetryczne zachowanie. Ona była skrzywdzona, to teraz odpowiada tą samą monetą. I w tym momencie, jak, jak kobieta atakuje swego męża, wyzywa go, poniża i tak dalej, przejawia do niego agresję, to w tym momencie on jest ofiarą, a ona jest agresorem. Dlatego u mnie się to uruchamia <laughs> automatycznie stawanie w obronie tego, kto jest atakowany. Ogólnie rzecz biorąc, ja ufam, że te kobiety, które są no, u mnie w, pod tymi filmami, filmikami u mnie na tym kanale, słuchają, że to są osoby skrzywdzone przez jakichś toksycznych mężczyzn. Ufam, czy to zdiagnozowany narcyz, czy nie. Bardzo rzadko tak się dzieje, a więc jakiś tam rys narcystyczny, czy alkoholik, czy egoista. No tak się często zdarza, że, że w tych związkach ktoś jest tym agresorem. I ja wierzę, że te osoby mówią prawdę. Ale czy chodzi tylko o to, żeby powspółczuć tym w krzywdzie kobietom, bo one piszą, wyrażają dużo emocji, bo są skrzywdzone. Jeśli tylko powspółczuć, to będzie jakaś chwilowa ulga, nic się w tym życiu nie rozwiąże ich. Ja uważam, że y, lepiej jest pomóc, żeby ta osoba przestała być krzywdzona. I taka jest moja rola, może odruchowo. A pomagam w jaki sposób? Pomagam wyjść z roli ofiary. To jest fundamentalne, co trzeba zrobić. Z roli ofiary. Zwykle się wydaje, że, że jak ktoś został skrzywdzony, to automatycznie jest ofiarą. Niektórzy tkwią w tej roli, pozwalają dalej się krzywdzić.
Żeby ktoś poniżał, źle traktował. Niektórzy funkcjonują w ten sposób. A zaczyna się od tego, że ten ktoś obwinia drugą stronę wiecznie, po prostu. Ja nie ponoszę żadnej odpowiedzialności. Moi drodzy, to nie tylko w związku, ale ogólnie w życiu. Człowiek jest w roli ofiary, kiedy nie jest autorem swego życia. Nie ponosi odpowiedzialności za swoje życie, ponieważ wszystko wokół jest złe, tylko nie on. Czyli system, komuna, praca, świat, mąż, żona, wszystko jest złe. Mam problemy, źle się czuję, bo oni są tacy. I to jest rola ofiary. Przenoszenie odpowiedzialności za to, co się u mnie w życiu dzieje, za moje krzywdy, na innych, na zewnątrz. A ja z tym nic nie mogę zrobić. Jestem tylko ofiarą. Nie mam na to wpływu, bo świat jest taki. I tak te żony często skrzywdzone się zachowują, obwiniając na zewnątrz męża, nie ponosząc żadnej za to odpowiedzialności za siebie. I dalej będą w tej roli, nie z tym, to z innym człowiekiem, będą w życiu krzywdzone, bo to jest funkcja ofiary. Nie mogę nic zrobić ze swoim życiem. Oczywiście pierwszy krok to się odsunąć od tego człowieka, nie dać się krzywdzić, ale to polega też na tym uświadomieniu sobie tej swojej naiwności, że nie całą winę ponosi ten człowiek, ten krzywdziciel, bo można się było raz sparzyć, ale cały czas wkładać rękę do ognia przez lata, to nie jeden dzień czy miesiąc, tylko to latami trwało i te osoby są mocno skrzywdzone, mocno urażone, że tak trwało wiele lat. Dlaczego to trwało tak długo? Czy ogień jest zły? Zobaczcie, porównuję to do tego oparzenia. Dziecko włożyło rękę do ognia, się oparzyło. Można powspółczuć temu dziecku i powiedzieć, ogień jest zły. Czy to rozwiązuje sytuację? Wsparliśmy, ale czy to pomoże na przyszłość? No nie pomoże, bo to dziecko nie wiadomo dlaczego znowu wkłada rękę do ognia i się parzy i znowu płacze. I co zrobić, jak ktoś ma taką obsesję, patologicznie wsuwa rękę, wkłada rękę do ognia, ta ręka jest oparzona, płacze, cierpi i dalej ją tam wkłada. Kto jest winny w tym momencie? Ogień? Ogień jest zły, ten narcyz jest zły, ten człowiek? Czy ta osoba, która wchodzi w bliską relację z tym ogniem? Czemu narcyza porównuje do tego ognia? Z gruntu mówimy, to, to zły człowiek. I to jest takie, wiecie, dla mnie oburzające, kiedy ktoś innego człowieka nazywa, nazywa jako zły. On ma swoje problemy, swoje dzieciństwo, ale ten człowiek, ten narcyz, to nie tylko jakiś patologiczny pijak, agresor i jakiś przestępca w domu. Bo wielu tych ludzi z tymi cechami narcystycznymi, czy, czy może nawet zdiagnozowanymi, zdiagnozowanych tych narcyzów, to osoby pożyteczne społecznie. To politycy, to dyrektorzy firm, to liderzy, przy czym bardzo podziwiani i szanowani. To gwiazdy show biznesu. I ta żona, która tak narzeka na swego męża, podziwia, podziwia innego narcyza, bo to narcyz, który występuje na scenie, tworzy piękną muzykę. Przyjrzyjcie się, ja już nie, nie będę nazwisk wymieniał, bo mam jednego w głowie, akurat którego zaobserwowałem, który jest alkoholikiem, Nie ukrywa tego. dwadzieścia trzydzieści lat na scenie, super kariera, cały czas zarabia, jest gwiazdą, miliony ludzi płaci za to. Ma taką popularność, charyzmę i poprawia ludziom nastrój. Cały sztab ludzi zarabia na tym człowieku, nie tylko on. Ale ma piątą żonę, piątą rodzinę, mnóstwo dzieci, skrzywdzone rodziny i dzieci najbliższych. On nie potrafi budować bliskich relacji. Jak ktoś chce z nim wejść w te relacje, to później okazują się oparzeni, skrzywdzeni, bo on tego nie potrafi. To jest, on dobrze występuje na tej scenie. Na dystans wszyscy mogą cieszyć się jego umiejętnościami liderskimi, tym, że ma wpływ na ludzi, tym, że gwiazdorzy, robi show i na tym się zarabia i ludzie to płacą. I wiele kobiet, które tak na, narzeka na tych na swoich mężów narcyzów, podziwia innych. Tylko nie wiedzą, co się dzieje w życiu tych liderów, tych gwiazd show biznesu i tak dalej. A to są takie jednostki. Dlatego z gruntu mówić, i ten człowiek się podoba tak naprawdę, że on jest zły? Nie. Tak jak ogień nie jest zły. Ogień grzeje. Po prostu nie trzeba wchodzić w bliski kontakt z ogniem. Z ogniem trzeba trochę na odległość. Jak ktoś chce mieć, być w związku małżeńskim z takim toksykiem, no to się oparzy, no niestety. I jak ktoś raz się oparzył, to drugi raz nie powinien ręki wkładać w ten ogień. Jak ktoś się zobaczy, że to nie ogień jest zły, tylko ja decyz- moje decyzje, że ja tą rękę wkładam w ogień, ja ponoszę za to odpowiedzialność, za pierwsze oparzenie, oparzenie nie, ale za wielokrotne oparzenie się ja ponoszę odpowiedzialność. I wtedy taka osoba wychodzi z roli ofiary. Naprawdę te kobiety nie przestają być ofiarami, jak odejdą od tego toksycznego człowieka. Dalej będą krzywdzone w życiu, bo dalej obwiniają wszystko wokoło. Jak kobieta pisze w komentarzu, byłam skrzywdzona, popełniłam wiele błędów, ja będę jej bronił, ja będę ją podziwiał, jeśli ona przyznaje swoje błędy w tej relacji. I jego błędy i jego złe traktowanie nigdy nie usprawiedliwię przemocy. Wszystko, co ten człowiek zrobił, jak on krzywdził, nie pochwalę tego, tylko potępię. I będę stawiał zawsze w obronie krzywdzonej osoby. Nie usprawiedliwię takich zachowań. Każda przemoc jest zła, tylko od tego lepiej się odsunąć, niż zachowywać się w ten sam sposób, atakować kogoś, obwiniając, poniżać publicznie i tak dalej. No bo czym to się różni? Ja się później zastanawiam, jak ja słyszę takie agresywne wypowiedzi tych żon, kto tam był pierwszy? Kto <laughs> zaczął tą wojnę w tej rodzinie? Bo tam jest po prostu, rozumiecie, wymiana agresji tak naprawdę. Kto tam jest narcystyczny, toksyczny? Trzeba byłoby się naprawdę przyjrzeć. Dlatego Te reakcje w komentarzach, ta agresja słowna, no budzi dla mnie pe- pewien, pewną wątpliwość. I wtedy zaczynam potępiać ten sposób bycia, atakowania, bo w tym momencie ten ktoś jest ofiarą. Lepiej nikogo nie atakować, odsunąć się, być mądrym, dbać o swoje bezpieczeństwo, o swój spokój, nie wdawać się w tę wojnę. Jeśli się ktoś oparzył, no nie wchodzić dalej w taką relację, wyciągnąć po prostu z tego wnioski. Wychodzimy z roli ofiary wtedy, kiedy ja jestem odpowiedzialny za swoje życie i ja wiem, że wszystko, co się dzieje w moim życiu, fajne i niefajne rzeczy, to ja to stworzyłem, ja jestem tego autorem. Ja wyciągam z tego wnioski i dzięki temu żyję coraz lepiej. To na tym polega wyjście z roli ofiary. Wzięcie odpowiedzialności za swoje życie.